Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Nie wiem, czy pamiętacie, ale była taka seria o newsach, czyli takich szybkich wiadomościach tak naprawdę. Nie wszyscy mają czas czytać to, co pojawia się w internecie, jeżeli chodzi o źródła, tym bardziej o jakieś nasze polskie przydruki. Dodatkowo tych newsów jest tyle w ciągu dnia, że ciężko czasami się odkopać z tego wszystkiego na wieczór. I postanowiłem, że spróbujemy znowu pobudzić tą serię i wrócimy sobie do tego w takim formacie, że nie wiem, albo codziennie, albo co drugi, co trzeci dzień, w zależności od tego, co ciekawego się pojawi. Będę wieczorem właśnie, gdzieś tam w godzinach takie 21, 20, 22, wrzucał takie newsy właśnie krótkie, kilka informacji z tego, co się działo przez ostatnie dni, co moim zdaniem gdzieś tam okazuje się być najciekawsze. Oczywiście dajcie znać, jeżeli Wam się spodoba ten pomysł, jeżeli nie, no to oczywiście on upadnie, tak jak poprzednio, ale to z mojego zaniedbania. Przejdźmy sobie oczywiście jakoś tam nazwę sobie tą serię, żeby to już kontynuować, jeżeli rzeczywiście będzie taka Wasza wola. No i mamy oczywiście kilka ciekawych informacji na przestrzeni ostatnich 2-3 dni. Wszystkie linki macie, jeżeli chodzi o źródła, oczywiście w opisie. No i tak, to co mnie zaciekawiło, to na pewno, że pojawi się nowa seria ZenPadów od Asusa. Pod tym względem ok, bo rzeczywiście mają się pojawić dwa modele i to 1 czerwca, czyli Dzień Dziecka, czyli coś dla nas. Niestety konferencja gdzieś tam daleko chyba za oceanem w ogóle, czy gdzieś na wschodzie, w Azji, więc ciężko <laughs> będzie generalnie by było się tam dostać. Nie zmienia to jednak faktu, że oczywiście macie gdzieś tutaj zdjęcie w tle. Urządzenie wygląda całkiem ciekawie, to raz. Po drugie, pojawią się dwie wersje. Jedna taka zupełnie budżetowa, z mniejszą ilością pamięci RAM, jakiś słabszy rozdzielczość ekranu, podejrzewam jakieś tam HD albo ciut powyżej HD. No i dodatkowo druga wersja trochę bardziej rozbudowana, z tam co najmniej 2 albo 4 GB pamięci RAM. No i dodatkowo ekran powyżej Full HD. To jest chyba taki sam ekran jak właśnie w Tabie S, więc no fajna konkurencja na pewno. Zawsze coś nowego, jeżeli chodzi o rynek, więc tutaj jak najbardziej ok. Tym bardziej, że nie miałem żadnego tabletu od Asusa jeszcze do testów. Myślę, że to by było coś ciekawego. Ja przynajmniej jestem zainteresowany, podobają mi się. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejna informacja, na pewno ważna, jeżeli chodzi o Note 5. No kurczę, słuchajcie, 2 dni czy 3 dni temu pojawiła się jakaś plotka, że wcześniej w lipcu się pojawi Note 5. Dajcie spokój. Jeszcze chyba się tak nie zdarzyło, żeby Note się nie pojawił we wrześniu na IFie. To jest tak naprawdę jego dzień, jego impreza, jeżeli chodzi o serię Note. Poza tym miejmy na uwadze dwie rzeczy. No, mamy tutaj sporo jakby rozwiązań, które się pojawiają. Pomijam już tutaj, nie wiem, serię Galaxy A, jeżeli chodzi o smartfony i Taby A, jeżeli chodzi o tablety, bo to nie jest najwyższa półka, więc ona trochę inaczej jest, że tak powiem, tutaj dobierana, jeżeli chodzi o terminy. No ale tak, mamy świeżą S6 w miarę. Druga sprawa jest taka, że no przecież ma się pojawić gdzieś koło czerwca właśnie Tab S2. To będzie też osobna impreza na pewno, jeżeli chodzi o to, tak jak w zeszłym roku podejrzewam. Poza tym ma pojawić się też zegarek. Czy oni go przyciągną aż do września, do IFY? Tego nie wiem. Fajnie, jakby się pojawił gdzieś w ciągu roku, właśnie między tym czerwcem a wrześniem, a we wrześniu zresztą właśnie to jest chyba szef od Samsunga, jeżeli chodzi o właśnie tą część telekom, czyli od telefonów. Jackie Shin jakby zaprzeczył tym wszystkim plotkom, że będzie wcześniej niż we wrześniu premiera Note 5, więc musimy się uzbroić w cierpliwość, ale jak będzie to wyglądało, to oczywiście <laughs> zależy od tego, czy pojawi się tył szklany i nie będzie znowu microSD, o czym dobrze wiecie. No dobra, kolejna rzecz. Na pewno gdzieś tam na kanale, jeżeli chodzi o te Samsungowe rzeczy, strasznie gdzieś tam pominąłem i to z mojej winy, to się przyznaję, S5 Active. Nawet się za bardzo nie starałem, żeby zdobyć to urządzenie do testów jakby w natłoku innych i to jest minus, myślę, że to by można gdzieś tam było poprawić. Ale pojawia się S6 Active, który gdzieś tam potwierdzono, że będzie miał ekran QHD, czyli tak jak S6 zwykła, będzie miał ten sam aparat i dużo większą baterię niby ma mieć, chociaż to nie wiem, czy to jest prawda. 3500 mAh. No to było coś fajnego, jakieś ciekawe rozwiązanie. Wiadomo, że ten telefon jest większy, tak? On jest dodatkowo zabezpieczony, pancerny, możemy sobie nim rzucić. Nie zmienia to jednak faktu, że to może być jakieś ciekawe rozwiązanie właśnie dla osób, które no, za mało uważają, że bateria jest po prostu za mała z zwykłej S6. To jakiś tam kolejny news i teraz z tych takich powiedzmy bardziej pobocznych, chociaż też myślę, że istotne, szczególnie dla osób, które mają Sony. I tutaj miesiąc temu pojawiła się aktualizacja dla Z2, dla Z3 i teraz ma się pojawić dla Z1, Z1 Compact i Z Ultra, jeżeli chodzi o Androida 5.0 i to chyba w nadchodzących tygodniach tam, tak, tak, dokładnie. W nadchodzących tygodniach, czyli chyba już zaczyna się teraz jakby ta aktualizacja. No ciekawe, zobaczymy, czy rzeczywiście to jest tylko wymóg taki, znaczy zagrywka taka, że tak powiem, marketingowa, żeby pierwsze dostały lepsze urządzenia, te słabsze później, czy rzeczywiście czym się różnią te softy. Mam nadzieję, że mi dacie znać w komentarzach. No i z tych rzeczy, które są jeszcze tam istotne, to oczywiście Samsung tam się chwali, że sprzedał 10 milionów S6, chociaż to jest chyba trochę poniżej pułapu, który chcieli, chociaż tutaj nie ma, to nie są chyba oficjalne żadne dane. No i pojawił się, czy został zaprezentowany G4C, czyli taki stylus, ale tam słabą specyfikację ma generalnie i kosztuje bardzo dużo, więc nic specjalnego, jeżeli chodzi o właśnie te urządzenia. Wszystkie linki macie w opisie, jeżeli Wam się podoba taka forma, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć!